W piątek na ulicy Rolniczej w Tarnowie doszczętnie spłonął dom, w którym mieszkało pięć osób. Nikt nie ucierpiał, jednak rodzina pozostała bez dachu nad głową i bez środków do życia. Obecnie przebywać będą w ośrodku interwencji kryzysowej w Tarnowie. Maksymalnie w ciągu miesiąca rodzina otrzyma mieszkanie socjalne. Będzie także wsparcie finansowe na zakup wyposażenia.
Natychmiastowo państwo by otrzymali pomoc udzielenia schronienia. Małżeństwo i dwójka dzieci plus wnuczka otrzymali pomoc w zabezpieczeniu schronienia w ośrodku interwencji kryzysowej. Prezydent miasta w trybie szczególnym ma uprawnienia, które może wykorzystać i przydzielić rodzinie lokal socjalny na czas, kiedy podejmą decyzję, czy będą się odbudowywać, czy ewentualnie będą się ubiegać w przyszłości o lokal komunalny, z takiego mieszkania skorzystają. Do końca października wykonywany jest remont i początkiem listopada praktycznie będzie do zasiedlenia. Tak, żeby w listopadzie Państwo mogli sobie zakupić cały sprzęt i na Boże Narodzenie mogli funkcjonować w pełni wyposażonym mieszkaniu.
Rodzina w przyszłości będzie także mogła starać się o mieszkanie komunalne. Według wstępnych analiz pożar wznieciła iskra z pieca centralnego ogrzewania.